W programie Microsoft Teams możemy tworzyć testy dla naszych uczniów. Mogą to być testy z różnymi pytaniami, zarówno otwartymi, jak i zamkniętymi. A w tym filmiku pokażę krok po kroku, w jaki sposób tworzyć takie testy, jak dodawać do nich pytania, jak zrobić wszystkie najważniejsze ustawienia i jak udostępnić taki test naszym uczniom. Na początek przechodzę do aplikacji Microsoft Teams i wybieram zespół, dla którego będę tworzyć test. Dalej przechodzę w zakładkę Zadania. Wybieram opcję Utwórz i mam tu kilka opcji do wyboru. Na górze jest opcja Zadanie. Tutaj mogę przydzielić moim uczniom różne zadania, dołączyć pliki, dodać kryteria oceny i ustawić wszystkie najważniejsze elementy. Mam tu też trzy przyciski: Odrzuć, zapisz lub przypisz. Natomiast ja pokażę inną opcję. Będzie to opcja testu. Dlatego przechodzę w zakładkę Utwórz i wybieram test. Mogę tu wybrać istniejące testy lub utworzyć nowe. Klikam w opcję Utwórz nowe. W tytule mojego testu mogę dodać obrazek. Wykorzystam do tego wyszukiwarkę, wybiorę daną grafikę i ważne jest, że wyszukiwania domyślnie ustawione są na domenie Creative Commons, co oznacza, że są to grafiki i zdjęcia, które możemy wykorzystać w naszych projektach. Dodaję teraz grafikę do mojego tytułu, a mogę też przekazać gotowy plik z mojego komputera. Dalej wstawiam tytuł mojego testu i jest też opcja opisu formularza. Tutaj wstawiam dodatkowe informacje. I mogę przejść teraz do dodawania pytań. Klikam Dodaj nowy. I tu wybieram pierwszą opcję Wybór. Wpisuję moje pytanie i opcję odpowiedzi. Zaznaczam prawidłową odpowiedź. Mogę też dodać komentarze, które zobaczą uczniowie po udzieleniu tej odpowiedzi. Mogę też usunąć jakąś opcję lub dodać dodatkową pozycję. Ustawiam liczbę punktów, którą uczeń może uzyskać za to pytanie i mogę zaznaczyć wielokrotny wybór i to, czy pytanie jest wymagane, czy nie. Dodam teraz kolejne pytanie. Również będzie to opcja wyboru. Wpisuję pytanie oraz odpowiedzi, zaznaczam prawidłową odpowiedź i domyślnie już program skopiował punktację z poprzedniego pytania. Mogę dalej dodawać w taki sam sposób pytania lub skopiować pytanie, które już mam. Zmieniam tutaj pytanie i dalej wybieram znakiem plusa kolejne, ale tym razem dodam kolejną sekcję. W ten sposób uczniowie zobaczą ten element na kolejnej stronie, kiedy będą wypełniać ten test. Wpisuję teraz polecenie do mojej sekcji. Mogę też dodać podtytuł, a następnie wpisuję pytania.
Dodam teraz pytanie i do pytań oprócz tekstu możemy też dodać obrazek. Wybieram z wyszukiwarki i klikam Dodaj. Obrazek został już dodany do mojego pytania. Następnie wpisuję opcję odpowiedzi i zaznaczam prawidłową opcję. Wpisuję punktację i dodaję kolejne pytanie. Tym razem wybieram pytanie tekstowe. Na początek wpisuję pytanie. Mogę też dodać obrazek do mojego pytania lub nawet plik wideo. Ja wybiorę opcję obrazka. I tutaj będzie to pytanie otwarte. W tym pytaniu uczniowie będą mieli za zadanie wpisać tekst. Ja mogę natomiast wpisać poprawne odpowiedzi, takie, które zostaną automatycznie zaliczone. Można wpisać więcej niż jedną odpowiedź. W opcji dodawanych pytań jest jeszcze kilka innych możliwości. Może to być ocena, data, klasyfikacja i tutaj wpiszę przykładowe pytanie. W klasyfikacji uczniowie będą porządkować według kolejności. Na górze wpisuję polecenie, w opcjach odpowiedzi wpisuję właściwą kolejność. Następnie ustawiam punktację i upewniam się, że moje elementy są uporządkowane we właściwej kolejności. Dodam teraz kolejne pytanie. Będzie to wybór. Do niego wybieram opcję wstawiania obrazu, ale tym razem przekażę obraz z mojego komputera. Jeżeli obrazek, który przekazałam, jest zbyt mały, mogę go edytować. Wybieram opcję i ustawiam większy rozmiar. Wpisuję pytanie, a poniżej opcję odpowiedzi. Ustawiam punktację i dodaję kolejne pytanie. Wybieram opcję tekstu. Dalej klikam Wstaw obraz i do mojego pytania tym razem wstawię polecenie. Jest to tekst, więc na początek go powiększę, żeby był lepiej czytelny. Wpisuję polecenie i zostawiam miejsce na odpowiedź uczniów. Jest tutaj opcja, żebym dodała prawidłowe odpowiedzi, ale przy tak długim tekście nie jest to dobre rozwiązanie. Nie będę więc wpisywać poprawnych odpowiedzi.
i dodaję kolejną sekcję. Będzie to widoczne jako kolejna nowa strona. W tytule sekcji wpisuję polecenie oraz dodatkowe informacje. Dodaję teraz nowe pytanie. Wybieram opcję tekst. Mogę też wpisać tutaj poprawne odpowiedzi. Jednak automat zaliczy je tylko i wyłącznie, jeśli uczniowie dokładnie podadzą taki zapis. Mogę wpisać kilka różnych odpowiedzi, ale często okazuje się, że uczniowie zrobią na przykład podwójną spację i automat już nie zaliczy odpowiedzi, mimo że będzie to prawidłowa odpowiedź. Jeśli nie wpiszę prawidłowych odpowiedzi i nie przyznam punktacji, to nic, dlatego że i tak każdą pracę można później zweryfikować i dodać punkty. Dodam teraz kolejną sekcję. Wpisuję polecenie. Mogę dodać obrazek i dodatkowe informacje. Dalej wpisuję pytanie. I jeżeli jest to zadanie z matematyki, to warto wejść w dodatkowe opcje, czyli trzy kropki. I tutaj mogę wybrać opcję podtytuł i opcję matematyczne. Dzięki tej opcji jest możliwość wpisywania różnych zapisów matematycznych. Jest to możliwe w poleceniu, ale też uczniowie będą mieli taką możliwość przy rozwiązywaniu tego zadania. Po kliknięciu tej dodatkowej opcji rozwinie się dodatkowa klawiatura. Jest jeszcze kilka innych dodatkowych opcji. Można m.in. przekazać plik i ustawić wielkość tego pliku. Wówczas uczniowie mogą przesłać swoje rozwiązanie, przesyłając nam swój plik ze swojego komputera. I jeszcze jedna opcja pytania. No i widać, że wszystko w Microsoft Teams jest zapisywane na bieżąco. Możemy też zobaczyć podgląd, jak będzie wyglądał taki test i w jaki sposób uczniowie będą udzielać odpowiedzi. Przechodzę dalej do kolejnej sekcji i mogę przetestować i zobaczyć, jak wygląda rozwiązywanie mojego testu.
Każda sekcja jest na osobnej stronie. Na koniec jest opcja Prześlij. I jeśli uczeń ją kliknie, to przesyła odpowiedzi do nauczyciela. Jednocześnie też może zobaczyć swoje odpowiedzi wstępnie sprawdzone przez automat. Tam, gdzie ustawiliśmy poprawne odpowiedzi i punktację, taka informacja trafi do ucznia. Możemy też zobaczyć, jak test będzie wyglądał na urządzeniu przenośnym. Dodatkowo możemy też zmienić motyw, czyli kolorystykę naszego testu. Więcej opcji znajdziemy w ustawieniach na górze. Wystarczy kliknąć opcję trzech kropek i tutaj możemy odznaczyć opcję automatycznego pokazywania odpowiedzi. Możemy wybrać, kto może wypełnić ten test oraz wybrać dodatkowe opcje. Można ustawić też czas trwania testu i dostosować wiadomość z podziękowaniem. Na koniec klikamy opcję Gotowe. Cały test automatycznie jest zapisywany w Microsoft Teams. Pojawi się okienko, w którym wybieramy opcję zadania. Możemy tutaj wybrać tytuł, zapisać instrukcję i wybrać dodatkowe opcje. Tutaj też możemy przypisać do odpowiedniej klasy lub do wybranych uczniów. Możemy ustawić termin wykonania zadania. Po tym terminie nadal uczniowie będą mogli przesyłać swoje prace, chyba że wejdziemy w opcję Zaawansowane. Wystarczy kliknąć opcję Edytuj i tutaj możemy dodać datę zamknięcia. Wówczas uczniowie nie będą mogli przesyłać po wybranym terminie. Kiedy już wszystko jest gotowe, klikamy Przypisz i wówczas uczniowie automatycznie dostają powiadomienie o przypisanym zadaniu. Wszystkie testy są automatycznie zapisywane w aplikacji Forms. Wystarczy przejść na stronę forms.office.com i zalogować się, żeby zobaczyć wszystkie stworzone testy. Tutaj też po wybraniu danego testu możemy jeszcze raz przejrzeć pytania, a jest tu też dodatkowa opcja zbierania odpowiedzi. W poprzedniej wersji przypisaliśmy od razu do danej klasy. Natomiast jeśli ten sam test chcemy przesłać innej grupie uczniów, to możemy to zrobić na przykład za pomocą linku. Do naszych testów będziemy też oczywiście zbierać odpowiedzi. Pokażę, w jaki sposób sprawdzać pracę i zbierać odpowiedzi w kolejnym filmiku.